Yo, siemanko, ja jestem Benek i witam Was w kolejnym Techniusie. Techniusie, który rozpoczyna nam nowy tydzień, a który, no powiem Wam szczerze tak, jest troszeczkę teraz stypa, jeżeli chodzi o jakieś ciekawe, takie bombowe newsy. Ja postanowiłem się skupić na nowej i siódemce, który moim zdaniem jest jednym z najciekawszych procesorów, które nadchodzą, chociaż dzisiejszy TechNIUS pokaże, że może niekoniecznie. Mamy też takie info o R T X-ach z serii pięć tysięcy, oczywiście Nvidia już nad nimi pracuje i rzekomo mamy dostać rdzeń z oznaczeniem dwieście pięć. Teraz, żeby tak usystematyzować, mamy rdzenie dwieście jeden, to jest najmocniejszy, dwieście dwa jest rdzeniem, e, o dwieście, przepraszam, dwieście dwa jest najmocniejszy, dwieście trzy jest drugi, dwieście cztery jest trzeci od, od kolejności, a potem mamy dwie, przepraszam, nie dwieście, tylko sto teraz mamy. Więc tutaj zmiana liczby na dwieście? Hmm, to może nam coś ciekawego e, e, zwiastować, bo teraz mamy sto dwa, sto trzy, sto cztery, sto sześć i sto siedem. Na sto siedem chyba jeszcze żadna karta nie powstała, z tego co się orientuję, chyba że trzydzieści, czterdzieści sześćdziesiąt jest na sto siedem. Na pewno na G A sto siedem w poprzedniej generacji była trzydzieści pięćdziesiąt, czy też różnego rodzaju karty mobilne do laptopów. Teraz numer z X X zero cztery ma nam zniknąć, a ma pojawić się zero pięć z dopiskiem i to by tak troszeczkę oznaczało, że średni segment kart graficznych od Nvidia ma być troszeczkę podniesiony, tak mi się wydaje, albo, albo wręcz obniżony, bo zamiast sto cztery mamy sto pięć. Natomiast na, w tym momencie na sto cztery bazuje między innymi czterdzieści siedemdziesiąt Ti, tak? Więc ta karta, czyli pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, pięćdziesiąt siedemdziesiąt, jak to dziwnie brzmi, w kolejnej generacji mogłaby bazować na chipie wyższym, czyli na dwieście trójce w tym przypadku, czyli końcówce, rdzeniu z końcówką trzy. Albo niestety na piątce, więc ranga kart graficznych tych średniopółkowych od Nvidia jeszcze bardziej by stopniała, tak jak w tej generacji mieliśmy, że wiecie, no wszyscy wiemy, jak wyglądają te karty praktycznie od czterdzieści siedemdziesiąt Ti w dół. Nie, to nie są złe karty, to są spoko karty, jakby czterdzieści na czterdzieści siedemdziesiąt Ti bardzo długo ostatnio siedziałem, miałem ją na wypożyczeniu od e, komputronika i naprawdę To spoko karta, tak? Ale jednak nie są one adekwatnie wydajne do tego, jak prezentuje się na przykład przepotężna czterdzieści dziewięćdziesiąt czy też czterdzieści osiemdziesiąt. Ale to tylko taka zajawka, zobaczymy, co to będzie, jak seria pięć tysięcy nadciągnie. Dzisiaj bardziej chciałem się skupić na czterdzieści siedem, czternaście siedemset K, czyli i siódemce nadchodzącej generacji Raptor Lake Refresh, bo mamy testy. Mamy testy tej i siódemki, mamy testy w Cinebenchu. No i wielordzeniowość rośnie o czternaście procent do dwudziestu procent, w zależności od benchmarku. W Cinebenchu jest to, to czternaście przecinek trzy, a w C P U Z dwadzieścia procent, co jest sprawą oczywistą. Dlaczego rośnie? Ano dlatego, że zwiększyła się ilość rdzeni, stąd ten spektakularny dość wzrost, no bo jednak wzrost wydajności taki overall o dwadzieścia procent jest całkiem, całkiem, że tak powiem, spektakularny. <laughs> Natomiast o spektakularności nie możemy powiedzieć w kontekście jednordzeniowej wydajności, bo tutaj już tylko okolice czterech procent. No, takie są, wiecie, no cztery procent w benchmarku to w grach w praktyce może być niezauważalne. No i właśnie, mamy też testy w grach. I wydajność wielowątkowa rośnie, bo wzrosła nam ilość rdzeni o cztery, stąd też ja mówię, że to może być całkiem ciekawy procesor, bo to jest jedyny procesor w nadchodzącej generacji procesorów Intela, któremu rośnie ilość rdzeni. A skąd się wzięła wydajność jednowątkowa wyższa? Niestety z podniesienia zegarów. Mm, no bo na to wszystko wskazuje, ponieważ e, w trakcie testów przeprowadzonych przez jakiegoś chińskiego recenzenta, który dla niepoznaki, żeby nikt się nie zorientował, nazwał testowany procesor czternaście siedemset K procesorem trzynaście siedemset K S. Jak wiecie, tylko i dziewiątka wychodziła w edycji K S, a tutaj no, jest to takie sprytne przemianowanie, żeby za bardzo ten portal, na którym to udostępniał Bilbil chyba, e, się do tego nie przypieprzył i nie skasował mu tego e, testu. I widzicie, nawet w niektórych grach prezentuje się słabiej od trzynaście siedemset K, czternaście siedemset K. W niektórych mocniej, ale w niektórych słabiej, więc jest to bardzo, bardzo równy pojedynek. Co za tym idzie? Każdy, kto ma trzynastą generację, raczej nie skusi się na upgrade do generacji czternastej. Ale uwaga!
Bardzo często, bardzo często jak, jak robię jakieś takie filmy o nowych generacjach, czy o ich przyrostach, że one są, wiecie, są takie sobie i tak dalej, pojawiają się takie głosy na zasadzie, to w takim razie po co wydawać te procesory, po co ma być pięć procent wydajniej, czy tam dziesięć procent wydajniej. I powiem Wam tak, z punktu widzenia osób, które siedzą na stosunkowo nowych procesorach, na przykład z mojego punktu widzenia, ja mam dwunastą generację i powiem szczerze, dla mnie jest git, chociaż ta i siódemka raczej będzie wydajniejsza od mojej dwunastej generacji, ba już nawet i siódemka generacji trzynastej może nie jest wydajniejsza, ale już jest na takim samym poziomie wydajności ze względu na podobną konfigurację. No ale jest cała masa ludzi, która składa nowego procka, znaczy nowego procka, nowego kompa. Przecież idzie nowy rok szkolny, nowy rok akademicki, akurat właśnie premiera tych że procków od Intela nastąpi w październiku. I ktoś sobie składa nowego kompa i mam dostępny nowy sprzęt. Patrzeć przez pryzmat tego, że hej, ja mam takiego procka, to po co Intel wydaje nowego? Niech już troszeczkę zaczeka i niech mi wyda coś lepszego za kilka lat, jak akurat będę zmieniał. No to nie, to to jest typowe patrzenie przez pryzmat czubku własnego nosa. A skoro robią progres, oby nie cenowy, to moim zdaniem jest git. Jeżeli na przykład w tej samej cenie, bo oczywiście o cenach jeszcze nie wiemy, też kwestia energetyki, ale tutaj się w ogóle nie czaruje. Jeżeli ktokolwiek się czaruje, że coś tutaj się zmieni w kwestii e, wydajności energetycznej, nie ma na to szans po prostu. Moim zdaniem może być jeszcze gorzej. Dlaczego? Dlatego, że dostaniemy więcej rdzeni w przypadku siódemki, wyższe zegary w przypadku innych modeli procesorów, a tą samą architekturę. Okej, ona może zostać jakoś poprawiona, ale wątpię. Wydaje mi się, że jest to taki lift, wiecie, jak, jak na przykład dechrom w samochodach, że po prostu gdzieś jakiś kolorek jakiejś pojedynczej części zmieniacie. To nie jest jakaś nowa generacja pełnoprawna, to jest absolutnie taki liftingek wręcz bym powiedział, procka, więc jeżeli chodzi o architekturę, jakiekolwiek tam nastąpiły usprawnienia, będą one niemalże niezauważalne, więc tak naprawdę to jest to samo, co w poprzedniej generacji, tylko z podkręconymi zegarami, a jak bierzecie procek i podkręcacie go, to automatycznie zaczyna on pobierać więcej prądu i w tej sytuacji będzie analogicznie. To po prostu jest podkręcona trzynasta generacja, bardziej selektywne rdzenie, prawdopodobnie lekko poprawiony proces technologiczny, może jakieś drobne szlify w samej architekturze, ale nie jest to nowa architektura, więc nie spodziewałbym się tutaj jakichkolwiek usprawnień energetycznych. To jeszcze nie ten czas, dopiero Arrow Lake przyniesie nam pod tym względem zmiany.
Natomiast jeżeli nie zmienia się cena, i za to trzymam kciuki, że cena się nie zmieni, że Raptor Lake Refresh będzie zaprezentowany w takiej samej cenie jak Raptor Lake. Raz, że to byłby dobry wizerunkowy ruch Intela, bo co prawda ludzie wezmą, porównają ceny teraz w sklepach po roku od premiery mm, generacji trzynastej. Znaczy, znaczy nie teraz, tylko zrobią to w październiku, nie? Porównają ceny nowych procesorów czternastej generacji i powiedzą, no nie, no jest drożej, no drożej jest. Ale nie zwrócą już uwagi na to, że te procesory trzynastej generacji już potaniały przez rok, więc trzeba często porównywać cenę w dniu premiery. Jeżeli cena w dniu premiery będzie taka sama, to z mojej perspektywy raz, że to jest dobry wizerunkowo ruch Intela, no bo jakby nie dźwigamy cen, nie dajemy Wam specjalnie nic nowego, ale też nie dźwigamy cen, no bo jak dźwigną ceny, to będzie buuu. Nie, nie. Jeżeli dźwigną ceny, to będzie katastrofa i w ogóle lipa straszna z ich strony. Jeżeli nie dźwigną tych cen, moim zdaniem będzie git. No i właśnie, i dają osobom, które składają nowego kompa pięć, dziesięć, a w przypadku wielordzeniowości i siódemki dwadzieścia procent większą wydajność. Nas, posiadaczy dwunastej, trzynastej, nawet jedenastej, dziesiątej generacji procesorów, skoro nam coś wystarcza, to jakoś nas to bardzo nie boli, że wychodzi nowy procesor i w jakimś stopniu jest on tam wydajniejszy. Nie, no tak nas serce mocno nie kuje. A ktoś, kto składa sobie nowy komputerek, ma te pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent. dwadzieścia to jest bardzo dużo, to jest bardzo dużo, to nie jest jakaś tam cyfra. pięć procent to jest jeszcze taka liczba. Ale oczywiście mówimy tu o syntetykach, no bo w grach praktycznie niezauważalne. Zwłaszcza że i siódemka w tym momencie to procesor kupowany do e, kompów, e, które najczęściej obsługują rozdzielczość tysiąc czterysta czterdzieści p albo cztery K, gdzie tym bardziej rola procesora jest marginalizowana. W związku z tym jeszcze bardziej ta różnica nie będzie odczuwalna. Dobra, ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Wkręcamy się w ten nowy tydzień. Jutro w sumie dzień wolny, więc taki długi weekend. No ale cóż, ja tam coś dla Was postaram się przygotować. Eee, może jakieś shortsy więcej zaczyna wlat- zacznie wlatywać. No bo kurczę, też mi się to wydaje. To jest taki, jednak mój kanał na YouTubie to jest taki kanał e, informacyjny. Większość tych rzeczy jest tak informacyjnie. Cieszę się też, jak mogę zrobić jakąś reckę, bo dla mnie to raz, że jest odskocznia, dwa, że jest to jakieś wprowadzenie ciekawości na kanał i tak dalej, i tak dalej. E, natomiast jest to kanał informacyjny, więc tych informacji chciałbym przemycać więcej niż tylko jeden filmik z jedną informacją dziennie. Mm, więc może zacznę wplatać te shortsy znacznie, znacznie częściej na kanał z różnego rodzaju informacjami. Bo jest ich naprawdę dużo takich, które mnie osobiście interesują, na których może nie trzeba gadać, czy nie ma potrzeby, czy ja też sam nie czuję, żebym chciał o nich gadać przez dziesięć minut, ale jako jest taką, taką ciekawostką na zasadzie fajnie o tym powiedzieć. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. I do zobaczenia. Cześć!